Cześć, cześć, dzień dobry. Dzień dobry o poranku. To nie jest śnieg, to jest kotek. Dead cat. Po angielsku, martwy kotek. No tak się na to mówi, żeby nie było wiatru słychać w mikrofonie. Tytuł tego live'a DŻEJSEK, DŻEJSEK. Tak na mnie tutaj mówią Hiszpanie, DŻEJSEK. <laughs> W hotelu jak widział moje imię, to się zapytał, czy ja jestem DŻEJSEK. Nie mogłem zrozumieć na początku, o co mu w ogóle chodzi, więc ja tak pomyślałem, że może być tytuł tego live'a o poranku. DŻEJSEK z Barcelony. Słuchajcie, idziemy w to samo miejsce, w którym byliśmy wczoraj, czyli na La Rambli. Spotkamy się z Pablo. Pablo tutaj za chwileczkę będzie. Zresztą mi wczoraj kilka razy nawet zmył głowę, burę mi zrobił. Mówi, po pierwsze to nie czytasz komentarzy w trakcie live'a, a po drugie mówi, ciągle mi przerywasz, jak nagrywamy. Mówi, ja opowiadam o jakichś tam ciekawych rzeczach, o kobietach na przykład, a ty się odpalasz, bo jakiś listek na drzewie czy coś. <laughs> No, ale bardzo sympatycznie mi się pracuje z Pablo. Też towarzysko jest to bardzo fajne, bo jestem gościem u niego w domu. Wczoraj Rata, jego partnerka, jego dziewczyna, zrobiła tortillę na śniadanie, bardzo smaczną. I też będzie konkurs taki dla was, drodzy widzowie, właśnie kto zrobi tortillę według przepisu Raty. Rata to jest po hiszpańsku szczur. I ona ma taką ksywkę szczur. I nawet pytałem się, czy to nie jest ksywka w jakiś sposób, no taka powiedzmy sobie obraźliwa, ale nie, ona jest właśnie dumna z tego, że ma taką ksywkę, a swoje imię zachowuje wyłącznie dla siebie. No ja akurat znam, to też świadczy o jakimś może zaufaniu do mnie. O, zobaczcie, jaki fajny samochodzik tutaj z Barcelony. Tylko brakuje tego, no, jak on się nazywa? Jaś Fasola chyba takim czymś jeździł, nie? Zobaczcie. No właśnie, a tu jest Moritz. To jest Fiat chyba jakiś, nie, to jest Moritz. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z Fiatem, czy nie, ale fajnie to wygląda. Chciałoby się taki samochodzik mieć, prawda? W ogóle tyle by się chciało mieć rzeczy, a potem jak się już je ma, to się okazuje, że one do niczego nam nie są potrzebne. Witajcie, witajcie. Pablo jest już. No, witaj Pablo. Teraz pisz komentarze, pytaj, ja będę odpowiadał, dlatego że wczoraj powiedziałeś, że nie odpowiadam. Moni Fr. Witaj Moni Fr. O, tutaj też pan jakiś, który szuka rzeczy w koszach na śmieci o poranku. Barcelona powolutku się budzi do do życia. Tutaj jak przyjechałem 6 stycznia, to było święto Trzech Króli. To były ulice w niezwykły sposób rozświetlone. Były przepiękne, takie wielobarwne, chyba tutaj musimy iść tą uliczką, neony. I też w wielu miejscach było napisane Barcelona, takie wielkie, wielkie neony. One nadal jeszcze są, ale 6 stycznia to był ostatni dzień, kiedy tak pięknie była przyozdobiona Barcelona w nocy światłami, bo to właśnie w święto Trzech Króli kończy się ten okres świąteczny. I troszkę żałuję, dlatego że tego wieczora wam nie pokazałem Barcelony rozświetlonej, a wrażenie niesamowite, ponieważ oni bardzo dużo starań włożyli w to, żeby Barcelona pięknie wyglądała w nocy i to warto było to pokazać. Ale gdzieś tam na Instagramie pokazałem zdjęcie w relacji, więc mogliście to zobaczyć. Już czytam. To na razie nie ma co czytać, bo są tylko 3 komentarze, ale zobaczymy filtrowanie najlepsze, wszystkie wiadomości. O, może teraz będzie coś więcej. No, także piszcie, piszcie, drodzy widzowie, dzisiaj już ostatni dzień. Dzisiaj wracam już do kraju, ale późnym wieczorem w Polsce będę w nocy. Właściwie w Polsce będę już jutro. I dzisiaj spędzimy z Pablo cały dzień na nagrywaniu. Był też taki pomysł, żeby nagrać z innymi Polakami, ale ostatecznie doszedłem do wniosku, że tylko filmy z Pablo będą. Być może dzisiaj coś jeszcze nagram, ale ogólnie chcemy spędzić z Pablo cały dzień razem. No. Pogoda piękna. Jak widzicie, dzisiaj ubrałem się znacznie lżej niż wczoraj, bo wczoraj miałem i bieliznę termiczną i zresztą potem pod wieczór byłem już zmarznięty. No i przede wszystkim no, wspaniały, wspaniały wieczór z Emilką i z Jordim. Emilka przygotowała taką kolację, ale wspaniałą, bo była dorada z warzywami, z ziemniaczkami, no po prostu pyszne to wszystko. Muszelki jakieś takie, których jeszcze nigdy nie jadłem, nawet nie widziałem, też bardzo smaczne. Także Emilko, jeśli słyszysz, i Jordi, bardzo dziękuję. Gracias, gracias. Zobaczcie, jak tutaj te takie wejścia, czy też witryny są pomalowane, poozdabiane. Ma to swój urok tutaj. Jak się idzie, <clears throat> to nie ma się wrażenia, że to są bazgroły, tylko gdzieś pokazuje to klimat, daje to klimat tego miasta. <clears throat> O, tutaj mamy coś takiego na przykład. To chyba tukan taki ptak się nazywa. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda w sumie. Bardzo pięknie. Posłuchajcie, Barcelona jest miastem bardzo niebezpiecznym. <clears throat> I ja dzisiaj, <clears throat> przepraszam, <clears throat> Troszeczkę więcej o tym opowiem na wieczornym live, jeżeli on się odbędzie, ale myślę, że tak. I tu naprawdę jest bardzo wiele różnych sposobów na to, żeby uprzykrzyć życie turystom. Kieszonkowcy to jest takie najbardziej charakterystyczne, najbardziej nagłośnione zjawisko. I rzeczywiście jest ich bardzo wiele. Są takie patrole w ogóle obywatelskie. Przyjeżdżają zresztą youtuberzy z całego świata, żeby pokazać te polowania na pickpockets. I to jest bardzo dobrze, że jest to nagłaśniane. Jest tutaj kilka osób, które tutaj mieszkają, między innymi kobieta, mężczyzna, którzy od bardzo wielu lat polują na pickpockets. Kiedy ich łapią, a łapią codziennie, to po pierwsze piętnują, no nie piętnem, ale piętnem społecznym, czyli idą za nim bardzo długo i krzyczą właśnie pickpocket, pickpocket po hiszpańsku, po angielsku. Inni ludzie się dołączają, samochody się zatrzymują, biją brawo, ale też zaprowadzają na policję. Policja stara się uprzykrzyć im życie, bo jeżeli nie znajdą niczego przy nich, no to wtedy nie mogą im postawić żadnego zarzutu. To, że ktoś tam włożył rękę do czyjejś torebki albo próbował włożyć, bo to oni nagrywają oczywiście. To jest jeszcze za mało, żeby postawić zarzuty tym osobom, ale no, to jest bardzo ważne, żebyśmy to nagłaśniali wszyscy, żebyście wiedzieli, że tutaj tak to jest właśnie i żeby zwracać na to uwagę. Są dosyć proste metody zorientowania się, kto jest złodziejem kieszonkowym, a kto nie. To właśnie ta Ellen chyba ona ma na imię, tak mi się wydaje. Ona o tym mówi i ten jej taki znajomy, to nie jest jej partner chyba, ale taki właśnie inny Hiszpan, który mówi też pięknie po angielsku, w ogóle jego angielski jest natywny. Oni mówią o body language, tak? Body language, sposób ubrania, zawsze jest coś w ręku, jakaś gazeta w ręku, albo no teraz już gazet nikt nie czyta. Jak widzicie człowieka z gazetą w ręku, no to jest właśnie pickpocket, albo ma jakąś taką kurtkę, czy też bardzo dużą torebkę na brzuchu, bo oni tą torebką zasłaniają swoją rękę. Ja tego doświadczyłem w Rzymie właśnie. Torebkę kobieta położyła tak pomiędzy siebie a mnie, a pod tą torebką torbą dużą taką włożyła mi rękę do kieszeni. Więc ja tego doświadczyłem. I posłuchajcie, powiem wam więcej jeszcze, bo wczoraj jak szedłem z Pablo przez ulicę i przedwczoraj, Pablo pokazywał mi często też kobiety w ciąży. Jak się okazuje, często też kobiety w ciąży i nawet widziałem gdzieś taki film, na którym komentowano fakt, że kobiety nawet zachodzą w ciążę po to, żeby właśnie mniej się rzucać w oczy, żeby być no, mniej narażone na zatrzymanie, tak?
Już będę czytał komentarze za chwileczkę. Tutaj jakiś ambulans jedzie, ale ja muszę też patrzeć cały czas na drogę, którą idę, więc wyśrodkuj. Dobra, chyba idę dobrze. Chyba idę dobrze. Idziemy przez taką miejscowość, tu jest policja. I to no, policja oczywiście wszędzie może się trafić, ale tu jest szczególne miejsce, dla którego jest policja, dlatego że to jest Raval, tak się nazywa ta dzielnica, chyba La Raval nawet. I macie ją zresztą na miniaturce tego live'a. Ja zrobiłem stopklatkę mapy. To jest napisane właśnie. To jest bardzo niebezpieczna dzielnica tutaj. Jak się Emilka dowiedziała, że ja mieszkam w pobliżu, to gdybym w ogóle mieszkał tutaj, to by mi nie pozwoliła tutaj mieszkać, ale ponieważ mieszkałem obok Raval, idziemy cały czas. Ja włączyłem kamerę tuż przed swoim tym hostelem i kilka chwil jesteśmy właśnie na tym na Ravalu, tak, w tej dzielnicy Raval. No, w każdym razie, jeżeli chodzi o tych złodziei, bo Pablo pokazywał mi złodziei, to też jak już kilka razy ich widziałeś, czy widziałaś, to już wiesz, że tak jak wyglądają złodzieje. Więc przede wszystkim zobaczcie, jest piękna pogoda, to ma związek ze złodziejami. Jest piękna pogoda i jest tylko jeden człowiek w nakryciu głowy w Barcelonie, to jest DŻEJSEK z Barcelony, czyli ja. I inni nie mają żadnego nakrycia głowy, z wyjątkiem złodziei, którzy mają kaptury. I oni często te kaptury mają naciągnięte na głowę, tak? Są ubrani zazwyczaj na ciemno, ciemne kurtki. Młodzi chłopcy, w tych, jakby to wam powiedzieć, w takich powiedzmy sobie lekko przypalanych trampeczkach. To wiecie, co mam na myśli. I chodzą parami albo trójkami. Więc jeżeli widzicie dwóch, trzech młodych chłopaków z kapturami na głowach, naciągnięte kaptury na głowy, ciemne kurtki właśnie, też często coś przy sobie, jakaś torba właśnie wisząca gdzieś przewieszona, to właśnie to jest to, tak? Także tak to właśnie wygląda. Zobaczcie, tutaj taki fajny, fajny pomnik. Już czytam komentarze, już. Nie, dlaczego ty, Meredyk, dlaczego ty piszesz tak o mnie, hiena? Ja nie jestem hieną. W ogóle hieny to są bardzo sympatyczne zwierzęta, to po pierwsze. Filmowałem w Gambii. One tam były w takim miejscu ogrodzonym i to nie wyglądało to fajnie, bo to są dzikie zwierzęta. One mają taką wyjątkową jakąś, taki atrybut wolności.
To po pierwsze. Po drugie, jeżeli używasz tego określenia pejoratywnie w stosunku do mnie, to jest to nieprawda, bo ja nie żeruję na nikim. Więc to nie jest tak. Nie żywię się padliną, tak jak się żywią hieny. Więc nie pisz tak o mnie. Poza tym musicie uważać, co piszecie w komentarzach, bo ktoś napisał niefajny komentarz o Stiflerze. Dzwoniłem do Stiflera, nie, no oczywiście żartuję. No ale Stifler to jest człowiek, który ma <laughs> armię prawników, armię tamtych swoich tam różnych doradców i tak dalej. No może się tak zdarzyć, że dostaniesz pozew do sądu. No to po co piszesz głupoty o Stiflerze? Czy o mnie na przykład? No, są już wyroki konkretne w przypadku pomówienia mnie, więc wyluzuj. Ja nie jestem hieną żadną. Hieny siedzą w więzieniach, takie ludzkie. A ja sobie chodzę po Barcelonie z telefonem. Wszyscy, którzy są na moich filmach, wyrażają na to zgodę. Dostają za to rekompensatę finansową, która jest dla nich satysfakcjonująca, więc wyluzuj. Gdzie tutaj jest hieństwo? Zobaczcie, jakie fajne napisy są tutaj na murze tego budynku. No i oczywiście flagi. W bardzo wielu miejscach są właśnie takie flagi. Nie tylko w Barcelonie, ale w Barcelonie też. No dobra. O, jest Rado Londyn. Witaj, Rado. Witaj, Rado. Czekaj, już się z tobą witam. Siemano, siemano, Rado, siemano, siemano, widzisz? No, fajnie, że wpadasz do nas od czasu do czasu. Witam pana bardzo serdecznie, życzę panu miłego dnia. Robert, no jakże mi miło, jakże mi miło, Robercie. Chyba dochodzimy do La Rambli, także za chwileczkę już zobaczycie też Pablo i wtedy już zakończymy tego live'a, dlatego że my mamy dzisiaj bardzo ambitny plan. W ogóle mogę wam powiedzieć, że z Pablo nagrałem więcej materiałów niż chciałem, a to nie dlatego, że jestem grzeczny, miły i uprzejmy i nie potrafię odmówić, tylko dlatego, że po prostu mi się z nim zarąbiście rozmawia i no, też Pablo poświęca mi czas, nie narzeka, nie tak jak Hahment, włączaj tę kamerę, włączaj tę kamerę, tylko po prostu wszystko ma swoje miejsce, ma swój czas i jest w ogóle super. Misja Moneta też jest już zrealizowana. Trzeba uważać, jak się mówi, moneta, nie misja mineta, tylko moneta. Misja Moneta jest już zrealizowana, czyli są monety dla Liwki spod Sagrada Familia. Może nawet wieczorkiem wam pokażę te monety, bo takie bardzo fajne dwie monety kupiłem. I jeszcze taki medalik wycisnęliśmy taką maszyną do wyciskania medalików wczoraj. Właśnie nie wiem, czy dobrze idę, już za chwilkę patrzę. Zobaczcie sobie, jak wygląda Barcelona o poranku. I palmy, wczoraj wam obiecałem palmy, a były tylko platany. A teraz macie i platany, i palmy.
I to mi szczerze mówiąc wygląda na Rambla, ale tu jest Rambla, ale del Raval, a nie Rewal, tylko Raval. Zobaczcie, Rewal to chyba jest w ogóle miejscowość w Polsce, tak mi się wydaje, a to jest Raval, czyli ja się troszeczkę przejęzyczyłem. To jest ta dzielnica właśnie, która jest taka bardzo, tak bardzo niebezpieczna. No oczywiście w nocy, no w dzień to nie sądzę, żeby tutaj cokolwiek człowiekowi groziło, ale to też się dowiem dzisiaj od Pablo właśnie, jak to jest. Posłuchajcie, jeżeli chodzi o te klimaty Barcelony, to właśnie złodzieje kieszonkowi, złodziejki kieszonkowe, czyli głównie kobiety, często w ciąży, mają też duże torby, to mówiłem wcześniej, tak, albo jakieś gazety w rękach, coś, żeby przykryć swoje dłonie. To jest jedna rzecz. Złodzieje, tacy złodzieje, którzy nie kieszonkowcy, tylko złodzieje, którzy tam okradają, na przykład turysta zostawia coś na chwileczkę na stoliku w kafejce i idzie do toalety, na przykład, prawda? To jest kolejny rodzaj oszustwa, skamu, złodziejstwa, łamania prawa w stosunku do turystów.
Zjedź z
Ale już, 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 momencik, momencik. Gdzie to jest? Zjedź z ronda. Już patrzymy, gdzie ja idę w ogóle, moment. Gdzie ja jestem? W środku, już patrzymy. No i gdzie ja jestem? I idę sobie. Mam tutaj sobie iść po prostu. Potem skręcimy w lewo. Tak, Lami Frawal. Lami Frawal. Tutaj cały czas idziemy tym Rawalem. I za 11 minut spotkamy się z Pablo. Ja będę przecinał Pablo La Ramble na wysokości twojego domu. Tak mi się wydaje jakoś, nie wiem. No, czy tam gdzieś w okolicy, w której ty mieszkasz. Dobrze. Na razie idziemy tak. I to nie jest koniec, dlatego że są jeszcze inni skamerzy, na przykład osoby, które ofiarowują jakiś taki wisiorek za darmo, podchodzą tam, mówią, że oni za darmo rozdają, że to Hakuna Matata, że to na szczęście, że on będzie szczęśliwy, jeżeli ty od niego to przyjmiesz. I trzymają za rękę, witają się, tej ręki nie chcą wypuścić, nawiązują taką bardzo przyjacielską relację w bardzo krótkim czasie, prawda? Człowiek, którego nie znałeś jeszcze 30 sekund temu, już jest twoim kumplem, już ci tam opowiada o kraju, z którego pochodzi, o swoich dzieciach głodnych i tak dalej, i tak dalej. I tam przywiązuje te wisiorki do dłoni, daje drugie, trzecie, czwarte, rozdaje to wszystko. No i oczywiście trzeba być idiotą kompletnym, żeby nie domyślać się. Zobaczcie, jakie wibrysy, ale tutaj rzeźbiarz czy ten artysta to źle zrobił, bo wibrysy kotki nie mogą mieć takie króciutkie. Nie można wibrysów kotkom obcinać, ale tak sobie wyobrażam, że gdyby te wibrysy były takie prawdziwe, długie, zrobione z tego metalu, to jest chyba w ogóle mosiądz, to mógłby sobie tutaj ktoś oko wykuć, nie?
O takiego wibrysa, więc może nawet i lepiej, że oni te wibrysy takie zrobili, ale to jest bardzo piękne przedstawienie kotka, a to jakby ktoś miał wątpliwości, czy to jest kotek, no to jest kotek, bo tu ma taki wisiorek, taki kotek domowy nawet, zobaczcie, ma taką obróżkę z takim wisiorkiem. Mamy nadzieję, że to nie jest dzwoneczek, bo jak wiecie, zwierzętom nie można dzwoneczków przyczepiać, bo zwierzęta mają bardzo dobry słuch, to mi Liwka wytłumaczyła. O, i tutaj ma ogonek i to jest kotek mężczyzna, jak widzicie. Rzeźbiarz pomyślał o szczegółach, więc to jest kotek mężczyzna. Nie będziemy mu tam dalej zaglądali. No, w każdym razie to trzeba oczywiście być kompletnym idiotą, żeby nie domyślać się, że jak dostajesz taki wisiorek, to że trzeba za to zapłacić, prawda? I to jeszcze nie jest skam. To, że ktoś komuś daje wisiorek, to nie i mówi, że za darmo, po czym mówi, że skoro dostałeś na szczęście Hakuna Matata, to że powinieneś pomyśleć o jego dzieciach i tam mu zapłacić jakieś pieniądze, no to turyści się dopytują, no dobrze, a ile tych pieniędzy, no tak ze 20 euro, prawda, i tak dalej, i tak dalej. I na razie wszystko jest w porządku, na razie wszystko jest w porządku, to na razie nie ma żadnego problemu, bo możesz do kogoś podejść, go obdarować go, a potem powiedzieć, że masz głodujące dzieci i że potrzebujesz pieniądze, że skoro ty dajesz na Hakuna Matata, na szczęście, to że też chcesz na szczęście pieniądze dla swoich dzieci. To wszystko do tego momentu wszystko jest w porządku. Ale problem zaczyna się, kiedy odmawiasz. No i wtedy dochodzi już do rękoczynów. Można być obitym tutaj i to nie przez tego konkretnego, który to daje, tylko przez jego kumpli w koło na przykład, prawda? I to wtedy już jest niefajne. Więc to trzeba też uważać właśnie na tych rozdawaczy wisiorków. O, zobaczcie tutaj, jak pięknie słońce się przez te drzewa przebija, tak? I zobaczcie, jakie to są niesamowite drzewa, bo tu mamy po prostu klimat południowy w Barcelonie. Jest styczeń, to jest nawet nie środek zimy, to jest początek zimy. W Polsce za chwileczkę będą najbardziej depresyjne miesiące. Początek lutego. Liwka się urodziła w dzień, który jest w okolicach najbardziej depresyjnego dnia. 9 lutego, prawda? To za chwileczkę będą jej urodziny. A tutaj, popatrzcie, można się wystawić na słońce i się można leczyć światłem. Myślę, że tutaj mniej osób ma problemy jakieś z depresją, tego typu rzeczy. Dobra, słuchajcie, patrzymy, która jest godzina, zobaczymy co. To jeszcze nie koniec o skamach. 6 minut. Pablo, ja chyba zdążę, bo tu mam 9 minut. To mogę się troszeczkę... Kurde, ale ja naprawdę jakoś, słuchajcie, dłuższą drogę wybrałem. Pablo, ja mam do ciebie jeszcze krótką chwilę. Kurde, mam nadzieję, że ja nie pobłądziłem gdzieś.
Dobra, wiesz gdzie jestem, czy nie? Tu pytam się Pablo, bo on tutaj jest na... Dobrze, tutaj muszę skręcić teraz. Tu muszę skręcić, tak. Są jeszcze inne właśnie tutaj skamy. Mianowicie są takie osoby, ja widziałem taką osobę, z Pablo wczoraj żeśmy widzieli i nawet tę osobę nagrałem. Akurat mam taką możliwość na tym telefonie, w tym telefonie, którym nagrywam. O, tutaj widzicie policja.
Skręć w lewo.
Więc to jest właśnie Raval, dlatego tu jest tej policji może troszeczkę więcej. W każdym razie... O!
Tam ci napisałem, cześć, że jakbyś tego kota złapał za jaja, to miałbyś szczęście.
Pablo! No ja jak zwykle nie czytam. Nie, to idziemy, łapiemy kota za jaja. No to jeszcze z widzami, to widzowie.
Trzymaj go za jaja.
No cześć, cześć, no miło mi cię widzieć. No, także, a, to ty wiedziałeś, gdzie ja jestem.
No ja już...
Posłuchajcie, idziemy złapać, a ty mówisz serio? Nie to, że się potem będziesz nabijał ze mnie, że ja trzymałem kota za jaja.
Nie, no wypoważnie.
Kotka, kotka, dobra, a rozumiem, czy to są złote jaja? No, drodzy widzowie, idziemy, złapiemy kotka za jaja. A to rzeczywiście one są wyślizgane.
No, żeby
A masz rację, one są wyślizgane.
jak się złapie, podobno macie czystą.
No, nie, to koniecznie. Wczoraj żeśmy z Pablo przechodzili pod czaszką kilka razy, nie, to chyba przedwczoraj było. No, widzicie, także mamy na lasce, którzy obiecali mu złote góry. A, na łasce, okej, dobra, idzie tam kupić połówkę. Dam co, wyluzuj kolego, usuwam twój komentarz. Nic personalnego, ale o takie rzeczy tu się nie pytamy. To nie jest to towarzystwo, my idziemy podtrzymać kotka za jaja. No, tu jest taki kotek i rzeczywiście to jedno jego jądro jest bardzo mocno wyślizgane. Ja się nawet zastanawiałem, dlaczego to jądro jest wyślizgane. No. Także Pablo, idziemy na kawkę dzisiaj do ciebie.
Proste.
To ja zostawię plecak u ciebie.
Nie ma problemu, później się wrócimy.
No, dobrze.
No, tam będzie leżał.
No, posłuchajcie, bo mogę ciebie zareklamować?
Mnie?
Twojego t, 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 mogę zareklamować?
A no możesz.
No, to powiedz, jak cię szukać.
Pablo, no, samo Pablo chyba.
Pablo, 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 no, Pablo na innej platformie, to wiecie na jakiej.
Sam nawet nie wiem.
Tik-tak, tik-tak, zegar bije.
Jak wpiszecie Rasta i Basta, to na pewno wam wyskoczy.
O, rasta i basta i już macie Pablo. No, Pablo tam ma swój content, także zajrzyjcie, kotek już niedaleko i za chwileczkę będziemy kończyli.
No Pablo, Rasta i Basta.
Damcow pisze, że to jest kanał dla zboczeńców. No to rozumiem, że dlatego, że jesteś, że przyszedłeś tutaj do nas. Bo tak kogo ty zboczeńcem nazywasz? Rado, który tutaj jest gościem przed chwilką? Chyba o siebie piszesz, no.
Jakie to miejsce? To jest Barcelona. Raval. Czy ja mam rację, że Raval jest niebezpieczna?
Rambla Raval, tak.
Raval?
No tak mówią, no. Tutaj jest ulica samych dziewczyn takich, wiesz, wyższych obyczajów.
No. A dziewczyn. Rozumiem, rozumiem. Dziewczyn na wysokich obcasach.
Tutaj właśnie najwięcej niby złodziejstwa, najwięcej czegoś. W ogóle w tym obrębie jest strasznie złodziejstwa.
A czy... Mhm. Ja mówiłem o właśnie tych skamach różnych. I to też nie dokończyłem o kobiecie, która ma pomalowaną twarz. To są też skamerzy. Oni naciągają na jakieś baloniki.
To są ludzie z Rumunii, którzy podchodzą od razu dziecku, zakładają jakieś serduszka na głowę, wiesz. I od razu chcą pieniędzy, nie? No to wiesz, jak już założysz dziecku, no to odmówić dziecku balonika, no już mama wyciągnie te 2 euro i da.
No. Dobra, ale ty mnie nie robisz mnie na wała z tymi jajami.
Nie, już pierwszy łapie.
A dobra, Pablo pierwszy łapie na szczęście, to w waszym imieniu, drodzy, trzeba za dwa, trzy od razu złapać. O, to ja też w waszym imieniu, drodzy widzowie, to żebym ja miał szczęście, a to żebyście wy mieli szczęście. No i już kończymy, bardzo dziękujemy wam za dziś. I wieczorkiem będzie live, drodzy widzowie, i wtedy troszkę więcej czasu wam poświęcę.
Zobaczymy.
A dzisiaj tylko się dowiedzieliście, że w Barcelonie... Ostatnie pytanie, Pablo, do ciebie, jeżeli chodzi o Barcelonę. Czy tutaj upijają ludzi tak, że budzą się 4 dni później bez gaci?
Nie, nie, raczej to chyba sami sobie tak ludzie robią. <laughs> No.
<laughs> Rozumiem, że są tak nieprzytomni, że się budzą dopiero po 4 dniach.
Chyba tak raczej sami. Piją do nieprzytomności.
No zobaczcie, gdybyście mieli ochotę troszeczkę lata w zimie zakosztować, to zapraszamy do Barcelony. Trzymajcie się i do wieczora. No.